Bardzo serdecznie witamy się z Państwem. Jesteśmy na Stamford Bridge w zachodnim Londynie, gdzie około czterdziestu tysięcy kibiców niecierpliwie wyczekuje pierwszego gwizdka spotkania. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś proponujemy Państwu mecz Premier League. To zawsze ogląda się przyjemnie. Chelsea zmierzy się z Leicester City.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Skład drużyny Chelsea jest następujący. Dalej w formacji obronnej Cesar Azpilicueta wystąpi razem z Thiago Silvą. N'Golo Kanté oraz Mateo Kovacic zagrają w środku pomocy. W ataku drużyna stawia na dwóch napastników, z których zapewne jeden będzie przydatniejszy w odgrywaniu i grze kombinacyjnej, drugi zaś będzie miał zadanie finalizowania akcji zespołu. A oto jak zacznie mecz drużyna Leicester City. W bramce Kasper Schmeichel, Wilfried Ndidi oraz Youri Tielemans zagrają na środku pomocy. Sukces w tym spotkaniu ma przynieść ustawienie z teoretycznie tylko jednym wysuniętym środkowym napastnikiem. Większość kibiców postrzega Chelsea przez pryzmat ery Abramowicza, a to przecież klub, który już w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku odnosił sukcesy.
Tak, Mistrzostwo Ligi w pięćdziesiątym piątym roku, czy choćby Puchar Anglii w siedemdziesiątym. Chelsea zawsze była solidnym klubem i tym statusem nie zachwiały nawet chwilowe spadki do drugiej ligi. Dzisiaj jest to potężna marka.
Ładnie teraz w ofensywie mają kilka możliwości rozegrania, ale cała akcja kończy się stratą piłki. Łatwo nie było, ale piłka utrzymana w boisku. Havertz. O, dobrze teraz adresowana piłka nad głowami obrońców. Jest gwizdek, gra przerwana, był tutaj spalony.
Szkoda dobrej piłki, bo do momentu podania naprawdę trudno się przyczepić. To wyjście do piłki było przedwczesne, nie wypaliło wklejenie się w linię obrony. Troszkę zawiódł instynkt w ofensywie.
Havertz ma teraz piłkę. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować.
Reece James i Azpilicueta. Thiago Silva. Antonio Rüdiger. Timo Werner. Kante. Co teraz wymyśli Chelsea? No i nie ma! Dużo tutaj do gola nie zabrakło. Piłka minęła jednak słupek.
Tak, to było całkiem dobre uderzenie głową. Nie może mieć do siebie zbyt dużych pretensji, ale braku gola na pewno żałuje.
Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny. Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację. Było przewinienie, ale nie ma przerwy w grze. Jest presja, ale dobrze się zastawia. Timo Werner. Rozgrywają dokładnie, pod polem karnym. Szukają okazji do decydującego ciosu. Wesley Fofana. No i znowu są przy piłce. Reece James. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Chelsea traci posiadanie piłki. No i niestety arbiter musi przerwać akcję. Zawodnik jest kontuzjowany i dla niego nie wygląda to zbyt kolorowo. Było ostrzeżenie słowne, a teraz czas na upomnienie w postaci żółtej kartki. Oby to wystarczyło.
Oby, Tomku, bo wykluczanie z gry to zawsze ostateczność. Albo więc będzie teraz trzymać nerwy na wodzy, albo osłabi własną drużynę.
Ndidi. Ndidi. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Reece James. I podanie do Kanty. Uwolnił się. I Havertz! Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Nie wrzucają. Krótkie podanie. Bez wątpienia. Było przewinienie. Będzie rzut wolny.
Czy padnie pierwsza bramka meczu? Wyczuł teraz strzelca bramkarz. Broni. Tym razem szybkie rozegranie. No i w prosty sposób blokuje to dośrodkowanie. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Muszą szybko wracać do obrony. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny.
Dali mu miejsce, może stąd dośrodkować. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Centra w pole karne. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Bo ładna interwencja, bez chwili zawahania. Nie pozwala piłce wpaść do bramki. Tu nie mogło być mowy o zaskoczeniu. Głęboka ta centra z narożnika. Czy teraz strzeli? Podanie do Tielemansa. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Sędzia dopatrzył się naruszenia przepisów. Rzut wolny dla Chelsea. Kovacic. Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Nie będzie centry. Krótkie rozegranie. No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny. Za chwilę możemy mieć otwarcie wyniku. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Bramkarz ma tylko dwie strony, w które może się rzucić. Miał pięćdziesiąt procent szans, a nawet mniej, bo wyczuć intencje to za mało. Tym razem górą strzelec.
No to mamy jeden do zera.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Udane zagranie przy piłce Ricardo. Będzie centra, czy raczej zejdzie do środka?
Gospodarze mają trudności z odebraniem piłki rywalom. Czy jednak można ich za to krytykować, skoro wynik meczu jest dla nich korzystny? Jak widać, różnymi metodami można osiągać dobre rezultaty, a wysoki wskaźnik posiadania piłki może być drogą do celu, ale też nie musi.
I podanie do Kanty. Ale strzał zablokowany. Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. Thomas. Daka ma piłkę. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
Teraz strzał! Ciekawy teraz strzał z rzutu wolnego. Odległość była duża, a zabrakło niewiele.
Nie spodziewał się tego bramkarz. Gdyby strzał był ciut celniejszy, mógłby mieć kłopoty.
Reece James. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. No i w prosty sposób blokuje to dośrodkowanie. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki.
Substitution for Chelsea. Coming off the pitch, number eight, Mateo Kovacic.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
Number twenty-eight, Azpilicueta. And number two, Antonio Rudiger. To be replaced by number nine, Romelu Lukaku.
Jorginho.
Number five, Jorginho.
Marcos Alonso.
And number four, Andreas Christensen.
Mount ma piłkę. Kante. Mason Mount. Marcos Alonso. Marcos Alonso. Mason Mount. Starannie budują ten atak. Szukają jakiejś dziury w obronie. Schmeichel spokojnie to broni. Zalicza świetną pierwszą połowę. Jeśli zagra tak po przerwie, to zasłuży na bardzo wysoką notę.
Tomku, prowadzą i zawdzięczają to właśnie jego trafieniu, więc nie sposób się przyczepić do tego, jak gra. Pytanie, czy będzie w stanie utrzymać tę formę również po przerwie. Jeśli tak, to myślę, że zwycięstwo mają jak w bank.
Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie. No, popracował na tę żółtą kartkę.
Nie ma dyskusji, zasłużone upomnienie.
Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Co zrobi sędzia? Za takie przerwanie obiecującej akcji często są kartki. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
Youri Tielemans przy piłce. Podanie do Tielemansa. Bez faulu, czyściutki odbiór. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Szybko się skończyła ta kontra, tracą piłkę. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. I co? I jest żółta kartka.
Słuszna decyzja, niedopuszczalne przekroczenie przepisów i stąd napomnienie.
Marcos Alonso. Mount ma piłkę. Jorginho w posiadaniu piłki. Dobra obrona, strzał wyłapany.
Kiedy piłka leci prosto w twoje ręce, trzeba się postarać, żeby jej nie złapać.
Bardzo ładne podanie górą. Co teraz wymyśli Chelsea? Zablokowany ten strzał. W posiadaniu piłki teraz Havertz. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Substitution for Leicester City. Coming off the pitch, number ten, James Maddison.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka.
To be replaced by number thirty-seven, Ademola Lookman.
Zagrywa teraz krótko. Dośrodkowanie w pole karne. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Piłka opuściła plac gry. Out. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Nie skorzystali jednak na puszczeniu gry. Tracą piłkę po tym faulu, więc sędzia postanawia jednak przyznać rzut wolny. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Jorginho. Reece James. Było niebezpiecznie, ale przejął piłkę. Ndidi. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. I tracą piłkę.
Jorginho. Andreas Christensen. Wymieniają teraz sobie podania na własnej połowie. Grają na czas. Jorginho. Havertz. Mount ma piłkę. Jorginho. Wymieniają teraz dużo podań i szukają dziury w defensywie. Będzie miał okazję do wrzutki. Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
Tielemans. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Sędzia dopatrzył się naruszenia przepisów. Rzut wolny dla Chelsea. Thiago Silva teraz. Ależ zagranie! Teraz budują atak pozycyjny w okolicy pola karnego. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Mogło być już po meczu, ale dzięki tej kluczowej interwencji wciąż pozostają w grze.
Dobra obrona, a remis wciąż jest w zasięgu.
I strzał Timo Werner! Wspaniała interwencja bramkarza, ależ Robinsonada. No to jeśli teraz na dodatek dorzucą bramkę z rzutu rożnego, to myślę, że będzie po meczu. Mamy strzał! Rzuca się i pewnie interweniuje. Uspokaja grę i dodaje pewności siebie formacji defensywnej. Widać, że śledzi sytuację na boisku. Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Piłka prosto do Jorginho. Łatwa piłka dla Schmeichela. Tielemans. Ricardo. Chwila nieuwagi, strata piłki, będzie groźnie. Nie ma gola! Ależ wspaniała interwencja.
Tak, było dosłownie o włos od wyrównania, ale właśnie po to ma się kogoś na bramce, by w końcówce zrobił coś ekstra.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Lukaku! Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Ndidi.
Jest za linią obrony, uwaga! Nic z tego nie będzie. Mamy spalonego. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Chelsea inkasuje trzy punkty.